Hej Wam wszystkim w kolejnym filmie. Dzisiaj jest już trzeci dzień e, naszego wyzwania Nowy Rok z minimalizmem. Nowy dwa tysiące dwudziesty drugi już rok. Dziś przejdziemy sobie do takich realnych naszych działań, <laughs> jeśli chodzi o minimalizm i to wyzwanie. I porozmawiamy sobie w ogóle, od czego mamy zacząć. Mamy już cel, wiemy, jakie korzyści może przy-, przynieść minimalizm i co teraz, jak zacząć w ogóle e, odgracanie swojego, swojej przestrzeni ogólnie. Moje ulubione, totalnie, zrobić plan. Plan działania to jest coś, od czego <laughs> trzeba zacząć zawsze. Nieważne, czy to jest przygoda, rozpoczęcie przygody z minimalizmem, czy cokolwiek innego. Plan działania jest niezbędny, bo jeśli rzucamy się na głęboką wodę, to będzie jeden istny wielki chaos, z którego po prostu się nie będziemy mogli wygrzebać i będzie to tylko nas stopowało przed osiągnięciem naszego celu z poprzedniego filmu. Mam nadzieję, że każdy z Was sobie taki cel wyznaczył, żeby wiadomo było, co teraz będziecie chcieli robić. Właśnie, odpowiedz sobie na pytanie, od czego sobie zaczniesz, jak podzielisz rzeczy, które będziesz e, minimalizować, czy będzie to podzielenie na pomieszczenia, czy kategorie. E, odpowiedzcie sobie też na pytanie, ile macie dziennie czasu, żeby e, zrobić takie porządki. Czy rzucacie się na głęboką wodę i robicie na przykład w jeden, dwa, trzy, siedem dni porządki życia i minimalizujecie dosłownie wszystko? Czy macie na przykład godzinkę dziennie, żeby się tym zająć, nie więcej. Jak już przygotowaliście sobie kategorię, gdzie będziecie sprzątać, to wyłączcie emocje. Jest to mega ważne, bo wiadomo, my przywiązujemy się do rzeczy okrutnie i nie chodzi tutaj tylko o jakieś pamiątki, o jakieś takie rzeczy, e, które mają swoją historię, ale bardzo często my nadajemy wartości rzeczom i podarta stara koszulka może być nie do przejścia i po prostu <laughs> nie będziemy mogli, nie będziemy w stanie jej wyrzucić. Więc warto zastanowić się nad tym, żeby po prostu wejść do tego pomieszczenia, gdzie będziecie minimalizować i nie myśleć o tym, jaką historię mają dane rzeczy. Tylko myśleć trzeźwo, być twardym i podejść do tego jako do zadania bojowego, nie inaczej. Nie pytaj nikogo o zdanie, to są Twoje rzeczy, to są Twoje wybory. I faktycznie, jeśli jest coś, co możesz na przykład oddać mm, swoim domownikom, jeśli oni faktycznie będą tego potrzebować, to jak najbardziej możesz im to oddać, Uprzedzając ich, że to nie będzie już w Twoim pokoju, to już nie będzie Twoja rzecz, tylko ich i oni będą brać odpowiedzialność za jej przechowywanie na przykład. I wiem, że to jest ciężkie, bo u mnie w domu na przykład tak było, że ja po prostu nie mogłam wyrzucić niczego i robiłam to często po kryjomu, bo inaczej by się nie dało wyrzucić ani jednego ubrania. No, więc warto to mieć <laughs> na uwadze i być ostrym po prostu. Jeśli mamy takie e, postanowienie, mamy taki cel, to po prostu do tego dążymy. I tyle. I to jest nasz cel, to jest nasze e, ryzyko, czy będziemy tęsknić za tą rzeczą, czy nie. Powiem Wam w tajemnicy, że nie będziecie tęsknić za niczym. Może zdarzy się jedna rzecz, której pozbędziecie się i będziecie za parę lat, za parę miesięcy wrócicie, że kurczę, gdzie ona jest? A, wyrzuciłam ją. Trochę szkoda, no ale cóż. No i tyle. <laughs> Naprawdę. No i wiadomka, dzielimy sobie na kubki, czyli kubka rzeczy zostawiam, kubka rzeczy oddaję, sprzedaję, cokolwiek. E, fajnie jest taką kubkę zrobić, a nie dawać wszystko do wyrzucam na przykład, bo w tej kategorii starajmy się mieć jak najmniej rzeczy. Faktycznie coś, co już się nikomu nie przyda, faktycznie zróbmy sobie taką kubkę wyrzucam. Może do niej e, jak najbardziej możemy wrzucać tam jakieś rzeczy, co do których nie mamy jeszcze podjętej decyzji, czy chcemy ją zostawić, czy też nie, e, ale pamiętajmy o tym, żeby po określonym czasie, jaki dajemy tym właśnie rzeczom z danej kategorii, z tej być może, żeby dać im tydzień, dwa tygodnie, miesiąc na to, żeby zobaczyć, czy ich używamy, czy zatęskniliśmy za daną rzeczą, a jeśli po określonym czasie okaże się, że nie, no to bez wyrzutów <laughs> sumienia pozbywamy się tych rzeczy. Czy tam sprzedając, oddając komuś, czy wyrzucając w najgorszej możliwej opcji. Przy wyrzucaniu właśnie myśl, myśl o planecie, zrób wszystko, żeby dane rzeczy poszły dalej w obieg, jeśli są e, do użytku jeszcze, jeśli się nadają. Jeśli nie, no to faktycznie wyrzućmy to, no bo nieważne, czy my przetrzymujemy te śmieci w swoim domu, czy gdzieś indziej, to są śmieci em, które po prostu są śmieciami i tyle. I nieważne, gdzie one są. I one powinny być taką nauczką dla nas e, na przyszłość. E, co do tego, ile rzeczy kupujemy, ile się marnuje, ile się niszczy przez to, że e, niemądrze kupujemy. E, więc <laughs> uczmy się na swoich błędach, ale jeśli faktycznie coś jest, co trzeba wyrzucić, no to wyrzućmy do odpowiedniego kontenera. Ostatni, najważniejszy punkt, czyli uzbroić się w cierpliwość. Cierpliwość to jest coś, co brakuje nam, czego nam brakuje i bardzo często yy, wpadamy w taką frustrację, że kurczę, ja chciałam w jeden dzień wszystko ogarnąć, a tu zrobiłam jeszcze większy bałagan niż był przedtem. I właśnie bardzo często wyznaczamy sobie zbyt ambitne cele do naszych, względem naszych możliwości. Warto sobie zrobić taką przestrzeń, taką lukę na jakieś tam rzeczy, na jakieś możliwości, które mogą się po drodze wydarzyć, na jakieś działania, które spowolnią nasze prace. I wtedy bez wyrzutów sumienia po prostu skończymy sobie <laughs> minimalizowanie w takim czasie, jaki sobie wyznaczyłyśmy. Nie bądźmy nadambitne, ambicja jest dobra do pewnego momentu, a potem robi nam tylko szkodę. Nie chcemy tego, chcemy skupić się na tym, żeby dojść bezpiecznie e, do tego celu. Minimalizm nie ma boleć, minimalizm ma być przyjemny. E, oczywiście jakieś tam cięższe momenty podczas minimalizowania się zdarzą, ale nie aż tak, żeby po prostu się frustrować e, i nienawidzić siebie za to, że ja nie potrafię, że ja kurczę nie, tego nie zrobiłam. Bądźmy dla siebie dobrzy i działajmy tak, jak potrafimy i to, co robimy, e, jest super, jest dobre, jest e, oznaką naszej chęci do zmian i to jest najważniejsze. Pamiętajcie o tym. To by było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do jutra i że to wyzwanie Wam się podoba. Dajcie koniecznie znać w komentarzu. Napiszcie, jak tam Wam idzie. Ja Wam życzę cudownego dnia i do zobaczenia już jutro. Pa!